Posłowi. Lista posłów zapisanych do pytań została wyczerpana. Głos zabierze sekretarz stanu w Ministerstwie Finansów, pan minister Janusz Cichoń, w celu udzielenia odpowiedzi na zadawane przez posłów pytania. Proszę bardzo, panie ministrze.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Po pierwsze chciałbym podziękować członkom Komisji Finansów Publicznych za szybką i sprawną pracę nad tą ustawą, która no, ma moim zdaniem fundamentalne znaczenie dla finansów publicznych i cieszę się, że no, zrobiliśmy wszystko, żeby ona była jak najbliższa doskonałości. Tutaj odpowiadając na uwagę pana posła <clears throat> Kłosowskiego, no mogę powiedzieć, mamy świadomość tego, że doskonała ona z pewnością nie jest, ale mamy też przekonanie, że zrobiliśmy wszystko, aby była jak najlepsza, jak najbliższa doskonałości, ale też wiedząc o tym, że doskonali nie jesteśmy, wpisaliśmy w ustawę przegląd, który no, pozwoli nam po jakimś czasie wyciągnąć wnioski, dokonać ewentualnych korekt. Co do uwag, które tutaj z mównicy sejmowej padały, no, mogę powiedzieć, że no, niepokoi mnie to, że nie wszyscy na tej sali chcą tak naprawdę uczestniczyć w procesie naprawy finansów publicznych, bo, bo nie sposób nie dostrzec tego, że mamy do czynienia z trwałym, z trwałą nierównowagą finansów publicznych. I tak na dobrą sprawę w, w pogłębianiu tej nierównowagi wszyscy mamy udział, wszyscy zasiadający na tej sali. Wiemy też, że te dotychczasowe reguły tak na dobrą sprawę wyczerpały swoją możli- swoje możliwości i tak naprawdę się nie sprawdzały. A, a jeśli chcemy i rzeczywiście zależy nam na tym, aby ten proces naprawy finansów publicznych miał trwały wymiar, to <clears throat> no musimy po pierwsze ograniczyć deficyt, także zredukować dług, poprawić wynik strukturalny i na realizację tych celów pozwala, a w zasadzie ułatwia osiągnięcie tych celów reguła wydatkowa, formuła, którą proponujemy. W wielu wypowiedziach, mogę, z wielu wypowiedzi wynika, że no niestety chyba nie wszyscy rozumiemy, zrozumieliśmy istotę tej reguły.
Tutaj do tych, którzy się troszczą tak bardzo o efektywność i którzy wyczytali, nie wiem gdzie, ale wyczytali, że ten agregat to jest ograniczenie wydatków w formule automatycznej dla wszystkich, dla wszystkich, dla wszystkich działów. Tak nie jest. Ta reguła wymaga wzrostu efektywności. Tak naprawdę ustalamy pewien limit, pewien agregat, a w ramach tego agregatu to rząd i parlament będzie decydował o tym, jak rozdysponujemy te środki. Wierzę, że także posługując się narzędziami budżetu zadaniowego w oparciu o analizę efektywności środków i te alokacje, tą efektywność będą brały pod uwagę. Wybrzmiało tu także w jednym głosie pana posła Szałamachy to, że nie bierzemy pod uwagę dochodów zupełnie. No, bierzemy je pod uwagę, bo, bo wskazujemy też i we wzorze mamy dochody dyskrecjonalne i wskazujemy, że, że jeśli one się, jeśli te dochody będą większe, to większe będą mogły być też wydatki, ale z kolei jeśli te dochody ograniczamy, zmniejszamy podatki na przykład, to także będziemy musieli proporcjonalnie zmniejszyć również wydatki. Jeśli chodzi o pytania pana posła Łopaty, w zasadzie uwagi związane z artykułem dwieście czterdzieści trzy, rzeczywiście w pierwszej wersji, to warto zwrócić uwagę, tego artykułu dwieście czterdzieści trzy nie dotykaliśmy tak na dobrą sprawę, ale wsłuchaliśmy się w głosy płynące ze strony samorządowej, że trzeba dokonać w tej, w tym artykule, czyli takim indywidualnym wskaźniku zadłużenia, popularnie przez samorządowców zwaną, formułą zwaną jamnikiem, tak się ten wzór określa, takich zmian, które pozwolą samorządom wykorzystać środki europejskie w nowej perspektywie, że stan ich dzisiejszych finansów no, może blokować możliwość korzystania z tych środków. I wsłuchując się w te głosy, zaproponowaliśmy rozwiązania, które w dyskusji z samorządami jeszcze korygowaliśmy. Ta korekta wiązała się z tym, co postulował pan poseł, aby obniżyć próg i o co zwracały się samorządy, aby obniżyć próg pozwalający na tą korektę, jeśli chodzi o udział środków europejskich z sześćdziesięciu do trzydziestu procent. My zaproponowaliśmy formułę, w ramach której korygujemy ten udział, biorąc pod uwagę także dochody, jakie projekty generują, czyli tak naprawdę rzeczywisty udział tych dochodów europejskich w projektach no, może być zdecydowanie niższy, nawet poniżej trzydziestu procent w przypadku, kiedy te projekty generują dochody, a warto też zwrócić uwagę, że zależy nam na tym, aby Te projekty, które realizowane będą w nowej perspektywie, no były projektami nie tylko generującymi koszty, ale także aby generowały dochody, nauczeni także obecnym doświadczeniem, ale innych krajów europejskich. Natomiast przesunięcie w czasie i pozwolenie na rozliczanie tych projektów w okresie od dwa tysiące jedenastego roku, były takie propozycje od dwa tysiące siedemnastego roku, jakby nie pozostaje w konflikcie z tym naszym podstawowym postulatem uzgodnionym zresztą ze strefą, ze stroną samorządową.